Siemanko, ja jestem Dravius i dzisiaj wraz z ekipą Nice One Team będziemy rywalizować o miano najlepszego kopacza. Naszym zadaniem będzie skopanie całego chunka w jak najszybszym czasie. Dodatkowo na każdym poziomie wysokości znajduje się gdzieś losowo jeden lucky block. Ustawiliśmy, aby wszystkie dawały nam tylko te pozytywne rzeczy, żeby przy odrobinie szczęścia to, co z nich wypadnie, pomogło nam w samym kopaniu. Jeżeli chcecie więcej podobnych odcinków z naszej wspólnej rywalizacji, to zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie również o subiku wraz z dzwoneczkiem. Zapraszam do oglądania.
Dobra, ja piszę na czacie start, znika start, lecimy.
Ale macie przesrane. Robię was.
Każdy od razu lucky blocka. No dawaj, dawaj. Go!
Jazda.
O, <laughs> ale aks!
Jedziemy z tematem.
O tak! Ale mam aksa! No szybko.
Jazda, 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 jazda.
Pyk, pyk.
Lecimy! Najpierw drewienko, żeby mieć już z głowy.
Tak, no właśnie. Ej, nedertowa jest szybsza? Nie, są tak samo szybkie.
Dobra.
To to jest better.
Co to jest?
Ty, jak będę ją trzymał w drugiej rączce, to będę tak samo szybki, bo to jest bardzo ważne. Nie, nie będę tak samo szybki.
Kopiemy! Nie wiem. Nie wiem.
Dobra, nieważne.
Nie, nie będziesz. Zdecydowanie nie.
Nieważne, kopiemy.
Nie ma czasu.
Za głośno. Za głośno, dużo za
Nie ma
O, mam za
głośno.
czasu, jazda.
głośno chyba gierkę.
Jazda!
Czekajcie. Blok, szybko ściszamy bloki.
Jakub, jaki cwaniak, po lucky bloki szybko poleciał.
No nie, co to ma być?
O nie. O nie.
O, mam jakiegoś tutaj koleżkę, będzie mi towarzyszył podczas niszczenia tego wszystkiego.
Dobra. Ziomeczek.
Ej, chłopaki, to jest jakieś totalnie nie fair, nie?
Uuu.
Mi nagle się gigablok zespałnił.
O!
Co to ma być?
Siema.
<laughs>
No to musisz go zbić, więc... O kurde.
No to musisz go zbić teraz.
O kurde.
No tak, no ja wiem, że muszę go zbić.
Ale kozak, dzięki Minecraft.
Dostałeś utrudnienie.
Chciałeś wydymać Freda, to Fred wydymał ciebie.
Wydał się.
Dokładnie. Nie ma
Tak kończą
Dobra.
szans.
cwaniaki. Tutaj Polaki bloki speedruna se zrobi i co teraz?
Teraz co to... Tam nic nie ma ciekawego.
Ej, wiecie, że jestem najlepszy w...
Ja żadnego speedruna.
Ej. Aha, myślę, że ty mi potki rzucasz, gościu.
Co to było?
O! Dobra, S.
Jakiś giant sword mu spadł. No.
Lecimy z tematem.
Okej.
Dobra, tu mamy Lucky Blocka.
Dojadę was.
O, lucky block.
Buty? Po co mi buty? No dobra.
Coś się dzieje, coś się dzieje, nie wiem co.
Ej, no, to...
Super. Nie, <laughs> po co mi zwierzęta?
Pijany byłem przez sekundę.
<laughs> Mam tysiące zwierzaków na wyspie. O, lucky block.
O nie, mam...
Dobrze, będziesz misował przez nie.
Ej, zbugował mi się. Co tu się stało?
Nie wiem,
Co się stało? Nic się nie stało.
Nie, ja mam to teraz ściąć wszystko?
lagu. Wszystko!
Powodzenia!
O nie!
Nie wiem, co tam się dzieje u ciebie, ale tak, wszystko musi być ścięte.
Jest bardzo źle, jest bardzo źle.
Dobra, jazda, jazda.
Czy ja mogę jakoś tam...
Tutaj za duże rozluźnienie weszło w szeregi.
Kurde, ja się tu trochę obawiam tej wody, bo mi tak tutaj wisi w powietrzu.
Mogę to jakoś... Coś guzikiem? Nie. Ale lipa, panowie, no ja chyba...
Widzowie, ale taktyka wjechała, ale taktyka wjechała.
A jaka taktyka wjechała?
Ej, ta woda może zostać, tak?
Weź się podziel.
Ja bym zostawił tę wodę.
Tak, woda może zostać. Woda
Bo to...
Tak?
ci ratuje tyłek, jak będziesz spadał, no.
Tak, no.
Zdradzić wam taktykę?
Tak, dawaj, dawaj,
Dawaj, no.
Machacie na wszystkie strony.
dawaj, dawaj, dawaj. <laughs>
<laughs>
Dzięki!
Taktycznie.
To takie nie kolory?
Ej, a wcale ten kill w Efficiency 5 nie jest tak super szybki.
Mówisz?
O, teraz będzie szybki!
Ej.
<laughs> Ale dostałem wszystkie efekty!
A co dostałeś?
Lecimy!
No nie, bez jaj.
Mam hejsta, mam hejsta!
Ale na stałe?
<laughs> Stary... Tak, tak! Dobra, S, S!
Co?
Już chyba wygrałem.
Ej, i powiedzcie mi, że odcinki, gdzie rywalizujemy między sobą, nie są ustawiane.
Już chyba wygrałem, nie macie szans.
Nie, no to jest jakieś unlucky, nie?
O ja, ale mam skok wysoki.
Chłopco napierdziela tu.
Ale on ora!
Nie powiem, byłem pod wrażeniem, jak szybko i łatwo kopało mi się bloki. Dosłownie w tak samo szybki i łatwy sposób jesteście w stanie zaoszczędzić nawet kilkadziesiąt złotych. Jak to możliwe? Wszystko zawdzięczamy stronie alerabat.com. To właśnie na Alerabat są zebrane setki kodów rabatowych do najróżniejszych sklepów internetowych. Możemy z nich korzystać z poziomu strony, ale zdecydowanie wygodniejszą opcją jest zainstalowanie wtyczki, która swoją drogą od jakiegoś czasu działa również na Safari. Wtyczka automatycznie analizuje wszystkie dostępne kody i wybiera ten najkorzystniejszy dla naszego koszyka. Pokażę wam to na przykładzie butów. Teraz robi się już coraz zimniej, więc jest to idealna pora na zakupienie sobie nowych traperów. Dodajemy je do koszyka i wtyczka automatycznie zaproponuje nam przetestowanie kodów rabatowych. Jak widzicie, dzięki Alerabat zaoszczędziłem sobie 5 dyszek na bucikach. Co najlepsze, aplikacja na telefon działa równie dobrze. Wybieramy sklep, dodajemy produkt do koszyka, a aplikacja sama sugeruje sprawdzenie kodów. Jakby tego było mało, to do Alerabat została dodana ostatnio nowa funkcja. Polega ona na monitorowaniu cen produktów, które nas interesują. Przy przeglądaniu przykładowo takiego wspaniałego zegareczka, po boku ukaże nam się zakładka pod tytułem Monitoruj cenę produktu. Możemy wybrać, przez jaki czas ma sprawdzać cenę i o jakim rabacie chcemy być poinformowani mailowo. Wpisujemy maila i klikamy Monitoruj cenę produktu. Jak widzicie, teraz otrzymujemy podgląd na to, jak zmieniała się cena na przestrzeni poszczególnych dni, co pomoże nam określić, czy opłaca się w danym okresie zakupić wybrany produkt. Serdecznie zapraszam Was do pobierania wtyczki, bo nie ma sensu przepłacać. Link oczywiście macie w opisie.
Albo on po Lucky Bloki zeskoczy, bo on...
Przecież on tak szybko, że to...
Ale bo on rozstawia Lucky Bloki, to on wie, gdzie one są.
Nieprawda, nie rozstawiałem.
Kumasz, o co chodzi?
Znowu
Rozstawiałem, ale nie na tym czanku.
<laughs>
ustawione, znowu ustawiał. Ty, nie, no.
Nic nie ustawiałem.
Ustawione.
Nie macie szans po prostu.
Widzowie, po prostu...
Jezu, jakie gówno.
<laughs>
Nie wiem, report świniak.
Dawać Lucky Blocka.
Za każdego reporta daję
Tak.
Ty, w ogóle
2 złote.
serduszko <laughs> do komentarza.
animacja. Animacja tego.
Zreportujcie jego filmik.
<laughs>
<laughs> Prosto, prosto.
Nie wiem, za jakieś niedozwolone treści.
<laughs> Ej, nie możecie tak mówić, halo! <laughs> Ej, to jest niefajne.
Nie no, żart widzowie, żart, żart, żart. Bo świniaczek nie będzie miał na jedzonko później, na waciki mu nie starczy.
A w ogóle animacja kopania już mi się zbugowała, tak szybko klikam.
Ej, no nie, no nie, no przecież to jest jakiś żart, mogę już tego nie mówić, no to zepsułeś nam chęć rywalizacji.
Co jest?
Smok mi się, jak ja mam zniszczyć ten?
Co jest?
Jak to się nazywa? Endstone? Nie, źle. Mam fontannę, mogę gierkę przejść.
O! Jezu, jaką ja mam głośność.
<laughs> Ej, jak to się nazywa?
Aż mi uszy prawie wysadziło.
Ta, też miałem głośno.
Guys, ten kamień. Bedrock. Tak, bedrock.
No bedrock. A bedrock?
No, bedrock, a nie... <laughs> Ej, to przegrałem.
<laughs> Powodzenia.
Masz bedrock?
Tak.
Dobra, dobra, nie liczy się jak coś, nie liczy
Nie, dobra,
Dobra.
się z tym bedrockiem.
bedrock się nie liczy. Jak już masz ten bedrock, to już dobra, no to...
Dobra, dzięki. Dzięki, dzięki, dzięki. Ja tu szukam lucky bloków.
Nie widzę żadnych. Ej, to może być YOLO.
Dobra, ja klasycznie.
Okej.
Nie lecę na pałę, bo to źle się zawsze
Okay.
Lecimy, kopiemy.
kończy.
Nie macie szans, panowie. Znaczy macie, bo może...
No chłop już ma skopane jak 150, co jest?
Powiedz. No co ty gadasz?
Nie no, jeszcze macie szansę. Generalnie, bo może wam też dropnie taki efekcik.
No bez jaj.
Ale generalnie to ja mam ustawione.
Mam jakiś rainbow kill off.
Czy co?
No nie, ale on kopie, bo on tylko mi speeda daje, no.
<laughs> Co jeszcze nas spotka z tych lucky bloków?
Lecimy! Lecimy!
Jakub, ja mam pomysł. Rzućmy się na niego po prostu.
No. No jak ty chcesz się na niego rzucić?
No, robimy most, God Bridge i walimy go na głowę.
No i co? God Bridge.
Ej, czekajcie, tu gdzieś był Lucky Block z szczęściem 100.
Lecimy!
Wszystkie są chyba ze szczęściem 100.
Wszystkie są ze szczęściem 100, bo...
Ale no właśnie nie wszystkie, bo jak ci się pojawią Lucky Bloki, które nie są z tymi 100, to są nie, no właśnie.
A, to jest niepożądane, no.
A, dobrze mówisz.
Ty, totem.
Tak, też może być.
Dobrze, że moje mają szczęście 300.
To mi się nie przyda, jak spadnę.
Co?
Nie no, chłop ma 3 razy więcej skopane niż ja, co jest?
O. Tu.
<laughs>
I na
Stary, jakbym chciał.
Spokojnie, Jakub.
ile ty masz te efekty zasrane?
Na stałe.
Na stałe!
Co?
Na stałe!
No to jest ustawione, no Jakub.
Na stałe
Nie no, to jest
Jakub,
wszystkie!
ustawione.
budujemy domek? Jakub, budujemy domek po prostu wspólnie z tych materiałów, co mamy?
Zbudujemy nasz dom na piasku.
Piasku!
Cena nie gra roli
Cena nie gra roli.
Dobra, copyrighty,
dziś.
O.
copyrighty!
Nie wiem. Jak nie znajdę Lucky Blocka.
O nie, no jakaś kolejna studnia i tu muszę teraz to zabudować.
No to jest żart.
<laughs>
Czemu żart?
To jest żart.
Co się stało, Jakubie?
Widzę to.
Idź pan do D.
No u mnie jest totalna lipa, panowie. Taka lipa. Nie mam pojęcia, co mogę zrobić. Nie widzę nawet Lucky Blocków żadnych. Nie wiem, gdzie one są pochowane. Kopię gdzieś tutaj przy ścianach, ale no nic na razie.
A, w twoim nie ma, u ciebie nie ma, bo tam ustawiałem i nie ma.
Aha, czyli dobra, okej.
<laughs> Okej.
Widzowie,
<laughs>
wiecie, co zrobić z Draviusem. No to jest oszust jak nic.
Nieprawda,
Idę tutaj.
Ty, ale Gibbon ma jakąś dziwną taktykę, nie?
nieprawda.
Bo chłop cały czas ma...
Szukam Lucky Bloków, stary!
<laughs> Cały czas jest u góry.
Naprawdę?
No bo szukam Lucky Bloków.
<laughs> On nic od góry nie ma skopane.
Ja postawiłem wszystko na jedną kartę.
Siema, ziomek.
Aha, no dobra, okej.
Ej, jakiś gościu wszedł do gry. Aha.
A tu już mam tyle tych rzeczy, których nie mieszczą mi się w tym.
Ale nie no, wytłumacz mi. Proszę wytłumacz mi, jak to jest możliwe, że to jest
No, tak.
No, no.
10. challenge z rzędu
No.
A ty znowu Sparta.
i ty na starcie dostajesz giga haste'a. Jak?
Tak, no.
Jak?
Stary, no nie wiem, no nie wiem.
Albo nie wiem, gramy race'a, a ty... <laughs> A nagle my...
Jakubie, co tam u ciebie?
Ja pierdolę, przecież on ma z...
Już. Wygrał to? No wygrał to pewnie.
Jeszcze nie, spokojnie.
Nie no... Widzicie co, widzowie?
Widzicie to? I jeszcze on jest niewidzialny w ogóle. To jest hit stulecia, nie?
No nie, jeszcze kolejna jakaś do dupy sikiera, przecież to są jakieś żarty, ty.
Oj, panowie.
Dawać hejsta.
O, ale rzeczy, ale rzeczy!
No nie, tak.
Ale rzeczy!
Czemu ty masz kamienia, Jakub? Co ty, że kamienny kilo zacząłeś tworzyć?
Zaczął dopiero kopać stone'a.
Gonię cię! Very lucky potion!
Walić go na głowę?
Nie, co?
Jadę z tematem.
Ile masz hejsta?
Gonię go. Nie, nie powinno się to interesować. Człowieku, ja tu jestem tak odpalony teraz, pa to, pa, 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 bang, bang, bang.
Okej. Dobra, to teraz mi dałeś... To tak szczerze ci powiem, że
Tu.
Okej.
zwolniłem, ale teraz to mi dałeś tutaj ten.
Piu, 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 piu. Nie no, żartowałem, żartowałem.
Jak to zwolniłeś?
Żartowałem.
Jak to zwolniłeś?
To ja teraz muszę przyspieszyć w takim razie.
Nic mi nie dropnęło, żartowałem.
Dobra, ja już tutaj lecę.
Nie, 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 nie. Ja tutaj mam szansę się odkuć jako tako.
Nic mi nie dropnęło.
Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, ale jest dobrze.
Co to jest?
Nie jest dobrze, to nie działa, ja pierdzielę.
Co to jest?
Główienko.
Co to jest? Ej, czemu tu się...
Dobrze, respcie mu tam bedrock i
Get your Luigi'ka?
Ej, no
inne
Ej, mi się respią...
właśnie, niech go zabuduje w bedrock, to będzie kozak.
rzeczy.
Właśnie mi się zrespiły bloki, muszę teraz lecieć do góry, żeby je zniszczyć.
Dobrze.
Chciałbym mega zobaczyć, jak u ciebie to wygląda.
Kurde.
<gasps> Lucky Potion! Lucky Potion! Oh yeah.
<laughs>
Bęk, piję Lucky Potion.
Nie, to będzie... To będzie...
Też mam!
YouTube slash Dravius.
Ej, też mam wszystko! Na nieskończoną ilość czasu! O, ale zasuwam! O tak!
Żartujesz. O nie.
Dobra, lecimy z tematem, lecimy, gonimy świniaka, nie ma co.
Lecimy.
O!
Tak, no dobra. Nadzieja umiera ostatnia.
Dobra, wy macie jeszcze dużo, dużo, dużo jeszcze wam zostało do tego, więc spoko.
Jak dużo, dużo, to się tylko tak wydaje.
No właśnie widziałem.
Dla chcącego nic trudnego. Co widziałeś, podglądaczu, ustawiaczu challenge?
Bo o nie, muszę iść tam do góry.
No.
No jak? Jak nie będziemy mieli haste, to tak jak on, to my nigdy tego nie wygramy.
Ty, ja mam plan. Dobra, człowieku,
No.
Dobra.
dojadę świniaka.
No to dawaj.
O, dobra, możesz, zapraszam, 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 zapraszam.
Nie, no tu trzeba coś wykonać.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Jest lipa, jest lipa.
Teraz taki...
Człowieku,
No chodź, no chodź, patrz.
no dobra, okej.
No chodź, no chodź, no chodź.
Ty, Jakub, robimy jakiś sojusz?
No, chcesz się
<laughs>
A, dobra, przepraszam, przepraszam, przepraszam.
bić? Chcesz się bić, tak? Cwaniakować będziesz dalej?
Nie, nie, nie.
Trzeba tam przyjść do ciebie.
Jednak nie.
No.
Zmieniam zdanie.
No, kurde. Kozaczy mi tutaj.
Zmieniam zdanie.
A co ty masz?
Mam Rainbow Battle Axa.
Ale to nic nie ma ciekawego w sobie.
Cicho!
A.
Jezus Maria.
<laughs>
Miałem
Dobra.
Szukaj lucky bloków.
ogromnego świniaka.
Jakub, szukaj lucky bloków.
Jakie bloki? O nie, no dodatkowe bloki. O nie, ile tu jest lucky bloków dodatkowych i one nie są już... O nie, tu może być nieciekawie.
A musisz je wszystkie zniszczyć.
Wiem, wiem.
Wszyściutkie musisz zniszczyć, Draviusik.
Wiem, wiem.
Czyściutkie.
Właśnie to robię, robię to.
Oby go coś wysadziło. Oby cię coś wysadziło.
Robię to. Robię to wszystko.
Nie, koń na świni. No po co mi koń na świni, jak ja ze świnią przegrywam?
Co jest?
<laughs> Dom mi się zrespił!
Jeszcze grawę. Co?
Dobrze! Chałupa mu się zrespiła.
Dom mi się zrespił! No nie.
Ej, dobrze, że to nie na moim chunku, dobrze, że to nie na moim chunku.
Jest lucky block. <gasps> Co to?
Czekaj, mój chunk się kończy... Tu?
O, boję się. O kurde.
O kurde!
<laughs> Idę po ciebie, Dravius! Dobra, ja widzowie to inaczej rozegram. <laughs> Oj, to będzie...
Co ty kombinujesz?
Nic, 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 nic. Ty, Jakub.
Tak?
Weź się wystaw na chwilę.
Czemu?
Chcę coś sprawdzić.
Co tam masz?
<laughs> Ho, patrz. Pa.
Ej, czemu beacon? Kurde, nie działa mi beacon, ale ja.
Ho, pa.
Gdzie ty jesteś?
Nie wali w ciebie?
<laughs> Co ty kombinujesz to?
No nie wiem.
No ha, dobra, to ja już wiem, co on ma, ja już wiem, co on ma, ja tam się nie
Weź ty, chodź.
Nie, ja nie podchodzę, bo ty siarczyste
wychylam.
Ale to chodź tego, ja ci to dam i w świniaka wal piorunami.
pioruny mi...
<laughs> Dawaj, ho, ho, ho.
Co? Ej, to jest... <laughs> Tutaj jest oszukiwane chyba.
Jakub, ho. Chodź.
Nie, wszystko jest dozwolone.
Jakub, Jakub, nie było zasad. Chodź, Jakub, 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 dawaj do mnie. Bo ja nie sięgnę do świniaka, ale ty sięgniesz.
Ty, a co to jest?
Dobra, czekaj, czekaj.
Trzymaj.
O, to nie.
I zrób co należy. <laughs> Się wywalił.
Dobra. Dravius, mam sprawę do
Dravius!
Idź stąd!
ciebie.
Idź stąd!
<laughs> Dobrze, wal go tam na
Mam sprawę
Idź stąd!
głowę.
do ciebie. Ale ja dziś ci nie zrobię, ja przyjaciel, ja w
Idź stąd.
<laughs>
przyjacielskich zamiarach.
Dobra, no co tam?
Chciałem ci tylko...
I'm friendly.
<laughs> Co chałupę tu ma? Ja tylko
<laughs>
No mówię, że chałupa mi się zrespiła.
chciałem ci powiedzieć... <laughs> Chciałem ci tylko powiedzieć,
No.
Że cię bardzo lubię.
że gadałem z Gibonem i on ma bardzo zły plan dla siebie.
Jaki?
Ale muszę ci go na ucho powiedzieć, wiesz?
Aha. Ej, ty do mnie idziesz?
Tak. Bo inaczej...
Nie idź do mnie.
Tak, tak, no.
Nie no, to ja bym się obawiał, jak ja bym przyszedł.
Nie.
On chce ci pomóc, co ja robi z tobą ewidentnie, bo to jest lamus najgorszy, mnie zdradził.
Tak.
Kurde, znowu.
Tak, dostał?
Ała!
No nie, może nie dostał.
Zostaw mnie. Zostaw mnie.
Proszę, powiedz, że dostał. Wal go tam ostro.
Tryharduję! Walę w świniaka!
Dobrze, wal go. Wal, on musi zginąć, jak zginie, to straci efekty.
Ej, ale ta różdżka
Zostaw mnie.
Ej.
nie działa, ona już się popsuła.
Jak to się popsuła? Dobra.
Popsuła się, ona nie strzela.
Ja idę walnąć świniaka. Po prostu.
Ej, no nie! To nie miało na tym...
Co nie? Ale co?
To nie miało tak
Kto
<laughs>
wyglądać!
pierwszy skopie czanka? Nie było powiedziane, że nie można dowalić znajomego, gdy ma za dobre przedmioty.
Zasady były inne.
Tam nie było nigdzie napisane. Jakub, wskakuję do ciebie.
Dobra. Zapraszam.
No chodź tu.
Zapraszam.
Gdzie jest świniak? Bęk. Chodź tu.
Co wy robicie?
Chodź. O!
<laughs>
Nie! Nie!
Sklepa.
No i co?
Ty co on ma, stary?
No wiem, on jest tak odpalony, że nie pytaj, nie ma sensu.
No. Jeszcze ktoś tu chce przyjść?
Ja do ciebie wrócę, tylko muszę podlecieć do góry.
Kurde, ja mam lucky bloki, które mogą być niefajne, dlatego...
Widzowie, jak coś lecę do góry, dlatego tylko i wyłącznie, że nie stracić kilofów do kopania, bo to już jest poza z regułami zasad. Kilofy.
Z regułami zasad.
Tak, tak.
<laughs>
<laughs> Poza regułami zasad, to jest ciekawe w sumie.
To jest dokładnie. To jest ciekawe stwierdzenie.
O. Tak, bardzo.
Nigdy tego wcześniej nie słyszałem.
No nie, no świniaki, przepraszam, ja muszę was tutaj, bo mi przeszkadzacie.
O nie! Za to się łapka w dół należy. <laughs>
Ja się dalej zastanawiam, czemu...
Uspokój się.
Ej, i ty mi powiedz, że to nie jest fart.
No.
Ale co? No to jest fart.
Ty, że to nie jest fart.
To nie jest, to jest ustawione. To jest ustawione.
Zrespiła ci się chałupa, tak?
Tak, i obok czanka.
Tak. I dlaczego <laughs> obok czanka? A co to ma znaczyć w ogóle?
To już ci powiem ci.
Nie, mi się wydaje, że on jest po prostu, ma dobre kontakty z Blankim.
Nie.
Blanki lubi świnie, lubi ogólnie mięso ze świni.
Nie.
Ten mu, wiesz, sprzedaje znajomych, żeby po prostu Blankiego uspokoić, no.
Blanki, tak.
Dobra, dawaj dalej. Ile jeszcze mam te efekty? 2 minuty. Dawaj jakiegoś lucky blocka konkretno, bo się obsram zaraz.
Dobrze, że ja mam nieskończoność.
O! Jaja se robią! Tymi lucky blockami.
No nie, kolejna chałupa, ale dobrze, że obok czanka, to mi się podoba.
Jaja se robią po prostu. O, o.
Ja mam dwie chałupy obok generalnie, panowie.
No nie, znowu koń! O! Ty, ile lucky blocków obok siebie?
Pamiętaj, że te lucky bloki obok siebie mogą nie być wcale takie dobre.
Jak nie mogą, jak wszystkie są 100% szczęścia, co ty gadasz?
Więc... No ale jak z nich ten, to mogą...
A nie, nie, w sensie, że obok siebie, takie te fajne obok siebie.
Co to było? Co to było? Jakub! Jakub! <laughs> Widzę cię.
Jakim cudem tego widzisz?
Kurde, nakrył mnie.
Nakryłem cię, słyszałem. Słyszałem.
<laughs> Chciałem mu piznąć z tej różdżki, ale się nie udało.
Co to jest za ziomek? Co to jest za...
Dobrze, Jakub, dobrze.
Kurde, nakrył.
Trzeba go tak walnąć.
Nie no, typo...
A! A! Nie! Nie!
A ty też tam.
Nie! Dobra, już, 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 nie bij, nie bij, nie bij, już uciekam, już uciekam, przepraszam, przepraszam. <laughs> Przepraszam, panie, ja mogę panu pomóc jakoś kopać.
Tak, tak, może pan pomóc?
Tak, ja chcę pomóc kopać.
To ja, dobrze. Widzi pan tamtego gracza?
Ej, ale chorągiewa!
Tak.
Ale chorągiewa!
A! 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 Nie!
Klepie pan.
Ja nic nie widzę. Bo przecież to są żarty jakieś.
Dobra, widzowie, poświęcimy się.
To znaczy poświęcimy się, ja się zaczynam obawiać, że to muszę jeszcze rozglądać dodatkowo.
Ale... Dravius, ale czemu na nieskończoność czasu?
No.
Czemu?
No nie wiem, no taki dostałem, no co ci mogę powiedzieć?
Co?
Widzowie, czas na poświęcenie.
Ej.
Ej, no nie.
Jakieś poświęcenie, ja słyszę.
Dobra. Ty, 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 ty.
Wal go.
Jadę tam.
Gdzie ty jesteś?
Wal go.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Co ty robisz?
Albo czekajcie.
Dojadę cię. Ty nie wiesz, gdzie
Ej.
Ja odzyskam.
ja jestem.
To nie bij, nie bij mnie, ja se przedmioty po prostu zakładam. Ja stąd uciekam.
Dobra, dobra.
Elo? Ja stąd uciekam, buduję mościk.
Dobra.
Ty, Dravius.
No.
A jaki przestraszony z tą kosą chodzi.
O, tam jesteś.
Dawaj, dawaj teraz.
No nie!
O, masz jumpa milion!
O!
Co ty zrobiłeś?
Co to było?
Udało się? Udało się?
Nie, nie udało się.
Co to było? Ej, czemu ja lecę? Co to jest?
Udało się?
Walę go. Płonę.
Nie!
Chyba. Jest
Co ja robię?
Udało.
źle, wywalił mnie.
Co ja robię, ty?
Ej, on zna magię, on zna magię.
Ja znam magię, sorry.
Jakub, on zna magię.
Ja znam magię.
Jaką magię zna?
No magię zna.
Dobrze, czekajcie, bo jest przypał, bo moje całe uzbrojenie.
Ej, dobra, chodźcie wszyscy razem, skopiemy sobie czanka. Będzie przyjemna atmosfera.
Dobra, zapraszam w takim razie do mnie, bo w sumie chyba u mnie najłatwiej będzie skopać tego czanka.
Tak, no wygrałeś, no nie ma co ukrywać.
Już, no już nie macie chyba szans ze mną,
No.
No nie mamy szans, ja skopałem wszystkie lucky bloki, jakie miałem na mapie i żaden mi nie dał nic fajnego, no.
no. A zobacz, jak ja tutaj lecę.
A!
Gdzie to są jaja? Czekaj, ej, dawaj, czekaj, chodź tutaj. Zobaczmy, na 3, 2, 1 kopiemy przed siebie i zobaczymy, jak szybko ty przekopiesz do końca zasięgu, a jak szybko ja.
No. Dobra, no.
3, 2, 1, go. No nie!
Co?
<laughs> Co jaja robicie?
Co?
<laughs> Tak.
To są żarty. No jak mamy wygrać, Jakub? Weź tego dużego diamenta do łapy. Tak. Big Giant.
Takiego mam.
O, co jest? Ale on jest wielki.
Jaki wachlarz! Ej, weź mnie powachluj.
<laughs>
Dobra.
Ej, w ogóle...
A co ty, to nie ma... Co? Ale kozak różdżka, co jest?
Co? No. Ale czemu ja teraz tego nie mogę zrobić?
Aha, te legi mi dawały regenerację. Co jest?
Co jest?
Jakub!
A ja też mam tą różdżkę tą, co ty chyba. To jest to? Czekaj.
<laughs> Co?
Ta, no.
No to
Nie, ta jest lepsza.
Ała.
nie, ta jest...
A dobra, no tej nie mam, tej nie mam, tej nie mam.
Ta robi W.
Ale ty masz wszystkie enchanty na milion?
I co, i ty w ogóle coś dostajesz?
Tak, wszystko. Nie, nie dostaję nic.
Co?
Aha, a to my go bijemy i nawet go pokonać nie możemy.
Po co ja się biłem?
Nie dostaję nic generalnie, serio.
A ja mam pomysł. Ja mam niecny pomysł.
No dawaj, jaki?
Dawaj.
Jakby wiemy, jak wygląda wynik, wiemy, kto ustawił ten wynik. Dlatego ja proponuję lekką zmianę.
No, nie wiemy.
Dajcie mi tutaj działać po prostu. <laughs>
Okej, ale mam dalej kopać, czy mam czekać, co robisz?
Tak, kop, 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 kop sobie się nie przejmuj. Ja tutaj jestem inżynierem informatyki klasy 9. Po prostu się dobrze bawcie, ja zaraz do was przyjdę, dobra?
No, szykuję
Dobra.
No to super, to super.
pomóc. Chłopcu zaraz zrobi destrukcję.
O, dzień dobry. Kurde, już widać moje tego.
Dzień dobry.
Ja tutaj prowadzę, ja rurociąg robię, bo zalewa cały czas, muszę tutaj rurociąg
Dzień dobry. Aha, tak, dobrze. Rozumiem.
A, okej.
pociągnąć.
Sąsiad na dole się skarżył właśnie, że coś zalewa.
Tak, ubezpieczenie mieszkania wykupił, no to ubezpieczył od razu
Tak, tak.
Mhm.
cały blok. Ja jeszcze tylko tutaj owinę wszystko w owijkę, żeby tu ładny prezent był.
Rozumiem. Dobrze, pomóc coś panu?
Ja słyszałem, że jak
Pomóc coś?
Nie, nie trzeba, nie trzeba, proszę kopać.
się stoi...
Jasne, rozumiem. Dobrze, w takim razie poczekamy tutaj na pana.
No to bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z nowej instalacji gazowej.
Nowa instalacja gazowa. Jaki ten pan jest miły.
Tak. Podpięta pod rurociąg z wentylacją.
Nawet nie prosiłem. Nawet nie prosiłem o taką instalację. Bardzo miło.
A, no to wiesz, tu akurat było w cenie dwóch, w cenie jednej. Sąsiadka zakupiła, powiedziała sąsiadowi też, niech pan podłączy, bo sąsiad ma fajne bicki.
A to sąsiad.
Tak, tak.
Okej.
No.
A, okej, okej, rozumiem, rozumiem.
Dobra, teraz tutaj trzeba takie ładne...
Ups. Przepraszam pana, coś tutaj rozwaliłem przypadkiem. Nic się nie stało?
O, to ja już tutaj naprawiam, spokojnie.
O, dobra.
Ja dzisiaj mam dobry dzień, dostałem awansik w pracy, 3 złote więcej na godzinę dostaję, więc no tak.
Okej. O kurde, to 3 złote to już naprawdę sporo.
A, o!
Tak, to już sporo, dlatego no kurde, no aż chce mi się pracować, wiecie, o co chodzi.
Rozumiem, rozumiem.
Gratuluję, gratuluję panu.
Dobrze, dobrze, to ja czekajcie, jeszcze tutaj tą ostatnią instalację podłączę.
To my będziemy z góry w takim razie patrzeć tu. Z domku będziemy patrzeć.
Dobrze, no to proszę patrzeć z domku, ja tu chciałem, no ale dobra, rozumiem, no różnie bywa. Ja idę podłączyć kanalizację.
Bo to mało widoczne. O, no i pokażę panu, jak to działa. Pokażę panu, jak
Tak,
Dobrze,
to działa.
bo jestem strasznie ciekaw.
proszę bardzo. Lecimy takim proszkiem, ten proszek leci tutaj.
Tak.
A co to? A to jest kret do rur, do udrażniania rur.
Tak, tak, kretem, tak, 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 bo pierw trzeba to wszystko
Aha, aha,
A,
przetkać.
udrożnianie.
Tak, tak, tutaj lecimy w ten sposób.
tak, rzeczywiście.
Tak, no i któryś z was tutaj będzie musiał ciągnąć wajchę.
Dobra, to myślę, że Jakubie możesz tu pociągnąć tą wajchę.
Czekajcie.
Zobaczymy, jak to będzie.
Dobrze, proszę, proszę ciągnąć wajchę, ja zobaczę, czy wszystko działa.
<chuckles> No dobrze.
Dawaj, Jakub.
Proszę odpalać, proszę odpalać.
Czyli mogę ciągnąć wajchę, tak?
Ciąg wajchę!
Tak, ciągnij, ciągnij wajchę, Janusz.
Ciąg wajchę, Janusz.
Okej, wajcha poszła i zaczynamy rurociąg, woda zaczyna ładnie przepływać.
Oho, okej. Uwaga! O kurde, ej, pięknie, pięknie udrożnione zostało.
Pięknie. Pięknie, ale no, krecik działa,
<chuckles> Proszę pana, jestem zaskoczony.
Jestem w szoku.
proszę państwa.
Świetnie.
Powiem szczerze, że jestem pod wrażeniem, naprawdę.
Aż pan zemdlał z tego wszystkiego.
Zemdlałem aż z tego wszystkiego, naprawdę.
<laughs>
Ale <laughs>
<laughs> Powaliło mnie to, powaliło mnie to.
Powaliło.
<laughs>
Oficjalnie chciałbym zakończyć ten jakże piękny, majestatyczny odcinek z przetykania rur. Wraz ze mną był Dravius, czyli no niestety zwycięzca dzisiejszego odcinka.
Tak.
Gratulujemy serdecznie. Bym ci pogratulował brawami, ale Discord to wytnie, więc uwierz mi, że ci klaskam.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Jakubie, dziękuję za piękną współpracę.
Bardzo mi miło, dziękuję.
A
Trzymajcie się, zostawiajcie łapeczki, subskrypcje, wbijajcie do chłopaków, wbijajcie do mnie. Na razie!
Pa, pa.
Pa, pa!